Dzień dobry, słuchajcie, ten sezon mógłby się już skończyć i nawet z takimi liczbami, które Jude Bellingham wykręcił do 8 października, moglibyśmy dojść do wniosku, że ten pierwszy sezon po prostu jest udany w wykonaniu tego angielskiego pomocnika, ponieważ niezależnie od tego, ile on trafień dołoży od tego momentu do końca sezonu, czy będzie to 5 goli, czy będzie to 25 goli, tak naprawdę już można powiedzieć, że zrobił swoje jak na ten pierwszy sezon, tym bardziej, że nie oszukujmy się, Jude Bellingham w barwach Realu Madryt nie miał być rozliczany konkretnie ze zdobyczy bramkowej. Tym bardziej, jeśli rzucimy sobie okiem na jego pozycję. No bo widzimy jednak, że to nie jest oczywiście klasyczna dziewiątka, co pokazują nawet te liczby. Więc 10 meczów, 10 goli i 3 asysty w wykonaniu Jude'a Bellinghama to jest coś nieprawdopodobnego. Natomiast tak naprawdę z każdym kolejnym spotkaniem, w którym oglądamy Bellinghama, to już przestaje tak naprawdę być zaskakujące. I nawet w tej rywalizacji z Osasuną to, co robił Bellingham, to można powiedzieć już była totalna norma jak na tego piłkarza. Więc nie będę tutaj szczególnie się rozwlekał na temat Jude'a Bellinghama, który na tle rywali z La Liga, ale na tle rywali z Napoli tak samo to ostatnio wyglądało. Wygląda po prostu na piłkarza, który włącza tryb amator w FIFA i tak sobie jeździ, bawi się, prowadzi tę piłkę tak naprawdę totalnie bez żadnego problemu. Natomiast z tego ostatniego meczu Realu Madryt z Osasuną można wyciągnąć całkiem sporo ciekawych wniosków. Znaczy ciekawych moim zdaniem, bo być może wy uznacie, że to w ogóle nie jest ciekawe. Natomiast przede wszystkim Vinicius wraca do formy. To jest oczywiście bardzo optymistyczny sygnał dla kibiców Realu Madryt. Ja nie ukrywam, że w tym meczu Vini zaimponował mi nawet nie tą sytuacją, w której zdobył bramkę, ponieważ tam kluczowe było to przyjęcie piłki na kilka czy kilkanaście metrów do przodu, czym zrobił przewagę nad zawodnikiem Osasuny. Natomiast to, jak Vinicius zachował się przy trafieniu Joselu, to było kapitalne zachowanie dla rasowej dziewiątki, dla wysokiego, dobrze zbudowanego napastnika. Przyjął sobie piłkę z rywalem na plecach, obrócił się, stworzył sytuację koledze. Naprawdę to było fantastyczne zachowanie Brazylijczyka, który do tej pory kojarzył się raczej z inną grą, natomiast tutaj wykorzystał tę sytuację, można powiedzieć, w 150%, ponieważ raczej nikt nie zakładał, że Vinicius tyłem do bramki będzie w stanie zachowywać się tak znakomicie. Więc wiadomo, że jak to zwykle bywa przy okazji meczów Realu Madryt, jeśli gole strzelają Vinicius, gole strzela Jude Bellingham, to najczęściej mówi się właśnie o tych zawodnikach i ci zawodnicy kradną okładki. Natomiast na początku tego sezonu Realu Madryt ja bym chciał bardzo wyraźnie podkreślić rolę innego piłkarza, czyli Fede Valverde, bo dla mnie to jest taki bohater z cienia. Zwykle mówi się po prostu o innych piłkarzach, natomiast w tej rywalizacji oglądaliśmy absolutnie najlepszą wersję Fede Valverde, nie tylko jeśli chodzi o bieganie, przesuwanie, asekurowanie pozycji kolegów, ale też jeśli chodzi o te argumenty stricte piłkarskie. Fede Valverde oczywiście zanotował w tym meczu Dwie asysty. Fede Valverde w tym meczu zanotował najwięcej kluczowych podań spośród wszystkich piłkarzy, czyli łącznie 5. A jeśli chodzi o odbiory i przechwyty, lepszy był tylko Ferland Mendy. Fede Valverde w moim odczuciu musiał dojść do takiego wniosku, że przy takim tłoku, jaki się stworzył, jeśli chodzi o środkowych pomocników w Realu Madryt i zakładając, że za chwilkę może tam trafić, za chwilkę, za pół roku, że może tam trafić kolejny napastnik, może zabraknąć siłą rzeczy miejsca właśnie dla jednego piłkarza. No bo jeśli założymy sobie, że przyjdzie jakiś lewy obrońca, po to, żeby Camavinga nie był lewym obrońcą, aczkolwiek cały czas jako lewy obrońca wygląda lepiej, jeśli przyjdzie jakiś napastnik, no to Camavinga będzie chciał grać jako środkowy pomocnik, no i też siłą rzeczy zabraknie miejsca dla jednego piłkarza i trudno jest zrezygnować z któregokolwiek z tych zawodników. Trudno jest zrezygnować z takiej inwestycji jak Camavinga, ponieważ on się będzie rozwijał i będzie świetny. Trudno jest zrezygnować z Tchouaméniego. Moim zdaniem w tym momencie Real w tej optymalnej konfiguracji bez Tchouaméniego nie wygląda najlepiej. Do Tchouaméniego za chwilkę przejdę, ale nie da się zrezygnować z takiego Fede Valverde. Dlatego, że nawet jeśli nie gra jakichś wybitnych zawodów pod tym względem stricte piłkarskim, jeśli chodzi o notowanie tych asyst, strzelanie goli, zaliczanie kluczowych podań, to jest piłkarz bezcenny. A jeżeli ta wersja Fede Valverde dokłada jeszcze tyle tych argumentów stricte piłkarskich, jak w tej rywalizacji z Osasuną, czyli dwa naprawdę takie przytomne, prostopadłe podania, plus naprawdę świetna gra z piłką przy nodze, to Fede Valverde staje się piłkarzem bezcennym. I mówię o tym dlatego, że w moim odczuciu w hiszpańskich mediach na przykład za mało mówi się o Fede Valverde w stosunku do tego, co ten piłkarz daje swojemu zespołowi. I tak jak mówię, dla mnie to jest zawodnik absolutnie bezcenny. Kiedyś Toni Kroos powiedział, że to jest absolutna topka, jeśli chodzi o środkowych pomocników na świecie. I dla mnie to jest zawodnik kompletny. On nie ma w sobie takiej gracji, nie ma w sobie elegancji. I to, co on na przykład daje swojemu zespołowi, na przykład jeśli chodzi o te prostopadłe podania, to nie są, wiecie, piłki a la Andrea Pirlo czy coś w tym stylu. To nie są jakieś magiczne podania, ale to są podania nastawione przede wszystkim na produktywność i pod tym względem Fede Valverde też po prostu w tym meczu był kapitalny. Docenić należy też oczywiście Aureliena Tchouaméniego, który miał jeden taki moment w trakcie tej rywalizacji, kiedy delikatnie się zawiesił, natomiast na pozycji środkowego obrońcy po prostu sobie poradził. I czasami właśnie po takich meczach z Osasuną, niby taki, wiecie, mecz niepozorny, bez historii, nikt tego nie będzie wspominał za jakiś czas, są takie występy pojedyncze, z których możemy coś właśnie wyłapać. No i na przykład przekonaliśmy się, że Aurelien Tchouaméni jako środkowy obrońca może dać radę. Także jeśli chodzi o grę z piłką przy nodze. Jaki piłkarz zaliczył najwięcej podań z gry w pole karne w tym meczu? Aurelien Tchouaméni. Ale też trzeba przyznać, że Carlo Ancelotti w tym meczu stworzył naprawdę idealny ekosystem dla Tchouaméniego, żeby on poczuł się komfortowo na tej nowej dla siebie pozycji. Ponieważ jeśli masz obok siebie takiego człowieka jak Antonio Rüdiger, który jest w świetnej formie, jeżeli masz na boisku piłkarza tak inteligentnego jak Luka Modric, no to siłą rzeczy każdy po prostu będzie czuł się komfortowo. I Luka Modric w tym meczu znów udowodnił, że cały czas daje radę na najwyższym poziomie.
Mówi się często w Hiszpanii o tym, że trwa teraz to caso Modric, sprawa Modricza, czy Modric nie dostaje za mało minut, czy za chwilkę się nie zdenerwuje, czy nie wybierze Interu Miami. Ja szczerze mówiąc kompletnie nie rozumiem tych dyskusji, bo wiadomo, jak to jest, wiecie, w kontekście Realu Madryt czy Barcelony. Jeśli wszystko układa się bardzo dobrze, na w przypadku Realu jednak większość rzeczy układa się bardzo dobrze, to żeby gdzieś poszukać jakiejś polemiki, można zadać pytanie o piłkarza, który nie gra. No ale jak ma grać, jeśli inni wyglądają bardzo dobrze, to po pierwsze, a po drugie, no jeśli Luka Modric ma 38 lat, no na którymś etapie kariery jednak trzeba zdać sobie sprawę, że nawet jeśli ty jesteś bardzo dobrym piłkarzem i rywalizujesz z bardzo dobrymi piłkarzami, to też klub musi patrzeć na inwestycje. I szczerze mówiąc, znając charakter Luki Modricza, ja jestem przekonany, że to jest takie, wiecie, szukanie dziury w całym i że tak naprawdę to caso Modric funkcjonuje jedynie w hiszpańskich mediach, bo i Modric musi zrozumieć swoją pozycję, ale też Real po prostu powinien inwestować właśnie w tych młodych zawodników, którzy dają radę cały czas na najwyższym poziomie. Na temat Osasuny tutaj szczególnie chyba nie ma sensu się rozwodzić, ale chciałbym poruszyć jeden wątek, czyli formę Davida Garcii, który w tym meczu spisywał się po prostu katastrofalnie. To jest najbardziej wartościowy piłkarz Osasuny od ładnych kilku lat. To jest zawodnik, który już zahaczył o reprezentację Hiszpanii. To jest piłkarz łączony z Atletico, ostatnio dostawał także oferty z Kataru i wydawać by się mogło, że jeśli ktoś ma zagwarantować jakąś tam w miarę solidność w Osasunie, to będzie to właśnie David Garcia. Tymczasem w ogóle w tym meczu tak nie było. Praktycznie pod każdym względem był pogubiony, jeśli chodzi o krycie, jeśli chodzi o pojedynki, no po prostu piłkarze Realu Madryt robili z nim co chcieli. Po pierwsze dlatego, że sami byli w wybitnej formie, po drugie też sam Dawid wyglądał po prostu katastrofalnie. Jeszcze jeden taki wątek związany z Realem Madryt, już tak krótko, to co wydarzyło się ostatnio w kontekście Viniciusa, to jak potraktowały go gazety z Walencji, konkretnie Super Deporte. Tutaj widzicie tę okładkę, czyli robienie z Viniciusa Pinokia. To jest oczywiście nawiązanie do tych słów, że Vinicius był lżony przez całe Estadio Mestalla. Moim zdaniem, jakkolwiek całe to środowisko z Walencji będzie po prostu stawało w obronie kibiców, klubu, tak będą wypowiadali się czy to trenerzy, Ruben Baraja, czy piłkarze, że to wcale nie jest tak, że cały stadion skandował jakieś hasła, wyzwiska w stosunku do Viniciusa, to moim zdaniem to jest rozmydlanie problemu, ponieważ jeśli pojawiają się takie obelgi na stadionach, to w tym momencie jakaś taka dyskusja, czy krzyczał cały stadion, czy krzyczała 1/3 stadionu, czy 3/4 stadionu, to jest tak naprawdę odwracanie uwagi od meritum. Ten problem trzeba wyeliminować. Jeśli ty jesteś gwiazdą Realu Madryt, która przy każdym kontakcie z piłką na Estadio Mestalla jest wyzywana, to taka postać nie zastanawia się w tym momencie, czy kibice krzyczą tonto, czy krzyczą mono, bo jedno i drugie brzmi w podobny sposób i Vinicius, prowadząc kolejne akcje, nie zastanawia się nad tym, czy krzyczy 80% stadionu, czy krzyczy 100%. Moim zdaniem to jest odwracanie uwagi po prostu od problemu, to co zrobili dziennikarze Superdeporte, od problemu bardzo poważnego, z którym należy walczyć i Vinicius stał się twarzą tej walki. To jest oczywiście bardzo dobre, bo wydaje mi się, że wielu kibiców po prostu po tym, co działo się w ostatnim sezonie właśnie w kontekście Brazylijczyka, będzie zastanawiało się nad tym, czy wyzywać piłkarzy na takim tle, ale w tym momencie robienie idioty z Viniciusa to jest moim zdaniem Cios poniżej pasa. Bardzo dobry mecz obejrzeliśmy także na Civitas Metropolitano, takie starcie o posmaku Ligi Mistrzów, czyli Atletico Madryt kontra Real Sociedad. Pierwsza połowa w wykonaniu Atletico coś niesamowitego, jeśli chodzi o poziom taktyczny, jeśli chodzi o taką dojrzałość, klasę piłkarską, taką świadomość własnej klasy. Później ta karta się odwróciła i Real Sociedad doszedł do głosu i stworzył sobie sporo sytuacji. Mieliśmy mnóstwo kontrowersji sędziowskich także w tym meczu, ponieważ moim zdaniem sędzia powinien podyktować dwa rzuty karne dla Realu Sociedad po tym, jak ręką zagrał Alvaro Morata oraz po tym, jak faulowany był Take Kubo przez Jana Oblaka. Sytuacja do interpretacji, ja to interpretuję tak, że należały się dwa rzuty karne. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na kilka wątków. Po pierwsze, potwierdzenie znakomitej dyspozycji Mikela Oyarzabala, który dostał powołanie do reprezentacji. Takie powołanie dość kontrowersyjne, ponieważ on ostatnio grał nierówno, ale już w tych ostatnich meczach naprawdę zaczął nawiązywać do tej wysokiej formy. Po drugie, to jak Atletico było w stanie całkowicie zneutralizować wszystkie mocne strony Realu Sociedad w pierwszej połowie. I Oyarzabala wtedy, i Take Kubo, i Bryce'a Mendesa. Widzieliśmy, jak radził sobie ostatnio Real Sociedad na tle Realu Madryt w pierwszej połowie, no to tutaj takiego komfortu nie mieli. Natomiast jeśli chodzi o Diego Simeone, chciałbym podkreślić tutaj bardzo wyraźnie jedną rzecz właśnie w kontekście Cholo. Przez wiele lat Simeone uchodził za takiego trenera dogmatyka, takiego trenera, któremu można było przypisać, wiecie, 4-4-2, to jest system Cholo, Cholo zawsze będzie stosował 4-4-2, będzie stawiał na weteranów, tych wszystkich Gabi, Filipe Luisów, Juan Franów i ten futbol Cholo może trwać jeszcze przez 50 lat, ale to zawsze będzie 4-4-2. Moim zdaniem Cholo całkowicie odwrócił stereotyp ostatnio wokół własnej osoby. To znaczy, dla mnie dzisiaj Simeone jest jednym z najbardziej elastycznych trenerów na tym poziomie w Europie, jeśli chodzi o prowadzenie właśnie tych topowych zespołów. Zwracałem uwagę wielokrotnie na to, że on potrafi żonglować systemami w trakcie meczu, że potrafi zmieniać rolę poszczególnym piłkarzom, że Rodrigo Riquelme wcześniej mógł być lewym wahadłowym, a teraz wchodzi na pozycję prawego pomocnika. Nowa rola dla Mario Hermoso, który często w fazie rozegrania schodzi na pozycję środkowego pomocnika. No gdyby ktoś mi powiedział kilka lat temu, że to Simeone będzie wdrażał takie nowatorskie rozwiązania, to nie uwierzyłbym. I dzisiaj tak naprawdę zastanawiając się, jaki stereotyp można byłoby podpiąć pod to Atletico, to dla mnie to jest zespół kompletnie nieprzewidywalny dla trenera rywali. I to jest największy atut Atletico. Przekonaliśmy się o tym w starciu z Realem Madryt, kiedy obejrzeliśmy masterclass w wykonaniu Atleti i Diego Simeone. Ale na przykład przy okazji druzgocącej porażki z Walencją obejrzeliśmy całkowitą antytezę, więc jest tam troszkę takiej nieprzewidywalności, przepraszam, negatywnej, że nie wiemy, jaką wersję Atleti dostaniemy. Natomiast jest też nieprzewidywalność pozytywna polegająca na tym, że nigdy nie wiesz, po pierwsze, na jaki system zdecyduje się Cholo, po drugie, jakie role dostaną piłkarze, po trzecie, Na jakie zmiany tych funkcji ty powinieneś się nastawić po prostu w trakcie tej rywalizacji. I dzisiaj na przykład na pytanie, czy my oglądamy Atletico ofensywne czy defensywne, ja nie potrafię znaleźć odpowiedzi. A Konopski dalej nie wrzucił filmu. Wracając, mieliśmy 3 gole strzelone z Granadą, mieliśmy 7 goli strzelonych z Rayo Vallecano, mieliśmy 3 gole strzelone z Realem Madryt, 3 gole strzelone z Cadiz, mieliśmy 3 gole strzelone także z Feyenoordem, czyli generalnie pada sporo bramek w meczach Atletico, na pewno defensywa jest do uszczelnienia. Natomiast jeśli spojrzymy sobie na statystyki, które podaje La Liga, Atletico ma drugi najniżej ustawiony blok defensywny, czyli to jest zespół defensywny czy ofensywny. Dla mnie to jest po prostu hybryda i w tym momencie Atletico jest zespołem skrajnie nieprzewidywalnym. Ja mimo wszystko uważam, że to przynosi temu zespołowi więcej plusów, zdarzają się minusy, natomiast doceniłbym Diego Simeone za to, że całkowicie odwrócił swój imidż jako trener. Niewielu szkoleniowcom to się udaje. Żebyś był postrzegany przez wiele lat jako trener taki i taki, a później przychodzą jakieś zmiany i pracujesz w zupełnie inny sposób. Naprawdę to jest coś, na co warto zwrócić uwagę i docenić za to Cholo. Jeszcze jedna taka ciekawostka z tej kolejki. Na boiskach Primera División zadebiutował w barwach Walencji Jarek Gąsiorowski, środkowy obrońca z rocznika 2005. Myślę, że możecie kojarzyć to nazwisko, bo jakiś czas temu nagrywałem o nim shortsa, który poniósł się całkiem spoko. I to jest środkowy obrońca, na którego naprawdę liczy Walencja. To znaczy Jarek uchodzi za perełkę Akademii Walencji już od jakiegoś czasu i nawet w pewnym momencie doszło do takiego zjawiska, że wielu młodych piłkarzy Walencji doszło do wniosku, że woli opuścić ten klub i rozwijać się w innym miejscu, na przykład w Realu Madryt. Natomiast wtedy można było przeczytać, że trenerzy Walencji odpowiadali, ale spoko, bo my mamy Jarka, nie ma problemu, my sobie poradzimy, bo jest Jarek. Jak wygląda sytuacja tego piłkarza, który mógłby reprezentować Polskę, ale zdecydował się na Hiszpanię? Ano sytuacja wygląda tak, że raczej to jest dla nas przegrana sprawa. To znaczy, oczywiście ten piłkarz miał do tego prawo. Wychował się w Hiszpanii, ma mamę z Hiszpanii, pewnie mówi po hiszpańsku lepiej niż po polsku. To zdecydowanie, bo nawet jakiś czas temu go o to pytałem. PZPN starał się o tego zawodnika, natomiast też ta wewnętrzna, lokalna presja, nawet ze strony klubu, ze strony Walencji, to był chyba taki bardzo wyraźny sygnał dla Jarka, że lepiej by było dla ciebie, żebyś reprezentował Hiszpanię. Bo nie wiadomo, czy mógłby liczyć, wiecie, na takie postrzeganie nawet w obrębie samej Walencji, gdyby zdecydował się na reprezentowanie innego kraju niż Hiszpania. Tu nie chodzi o Polskę, innego kraju niż Hiszpania, więc można z jednej strony powiedzieć, że tracimy wielki talent, natomiast de facto my tego talentu nigdy nie mieliśmy, ale na pewno jest to jakaś ciekawostka dla polskiego kibica, że piłkarz o polskim nazwisku, o polskich korzeniach reprezentuje Walencję w Primera División.
A biorąc pod uwagę formę poszczególnych obrońców Walencji, moim zdaniem za chwilkę Yarek dostanie szansę, bo Christian Mosquera, czyli też młody stoper, wygląda bardzo kiepsko. Cenk Iskaczar, czyli obrońca, który kosztował kilka milionów, to jest moim zdaniem w ogóle jakiś całkowicie pomylony transfer jak dotąd, bo kontuzję ma Mouctar Diakhaby, który też jest skrajnie niesolidny i Ruben Baraja w tym momencie musi kombinować na przykład z przestawianiem stoperów na inne pozycje, czyli na przykład Cenk Iskaczar gra na pozycji lewego obrońcy, wcześniej Mouctar Diakhaby był przestawiany na pozycję defensywnego pomocnika, zerowe zaufanie w stosunku do Hugo Guillamona, który w oczach Barajy chyba bardziej jest defensywnym pomocnikiem niż stoperem, więc tworzy się fajny krajobraz dla Gąsiorowskiego, żeby za chwilkę się przebić i może gdzieś, wiecie, załapać się do tego systemu rotacji. Raz pierwszy skład, raz ławka. Myślę, że ten pierwszy skład jest już bliski. I na koniec jeszcze kilka słów o rywalizacji Granady z Barceloną, która była nadzwyczaj emocjonująca, bo podejrzewam, że kibice Barsy nie zakładali, że z Granadą będzie tak ciężko. Natomiast zanim tutaj przejdę do kilku wątków, które sobie zapisałem, chciałbym odnieść się do dwóch sytuacji kontrowersyjnych, które widziałem, że rozpaliły kibiców właśnie w końcówce. Moja interpretacja jest taka, że gol na 2-2 powinien zostać uznany. Ja tam nie widzę fauli ze strony João Felixa, natomiast gol na 3-2 dla Barcelony słusznie nie został uznany, ponieważ o ile Felix nie był w tamtej sytuacji na spalonym, o tyle Ferran Torres zrobił taki ruch, który sugerował, że zamierza powalczyć o oddanie strzału, co oznacza, że wpłynął na zachowanie bramkarza. Tak więc zgodnie z prawem ten gol nie został słusznie uznany. Taka jest moja interpretacja tej sytuacji. Natomiast jeśli chodzi o sam styl Barcelony, to mimo że to spotkanie nie układało się po myśli Barsy praktycznie od samego początku, to w moim odczuciu Barcelona ostatnio grała sporo słabszych meczów. Na przykład przypomina mi się rywalizacja z Celtą Vigo. Ten mecz z Granadą to nie był taki mecz klasyka, gdzie Barcelona ma problem ze stwarzaniem sytuacji z rywalem, który bardzo głęboko się okopie. Zresztą wystarczy spojrzeć na statystyki z tej rywalizacji. Barcelona oddała 22 strzały, 10 celnych, dla porównania Granada 7 uderzeń i 2 celne. Jeśli chodzi o expected goals, Barcelona zasłużyła na 3,32 gola w tej rywalizacji, a Granada na 0,73, więc to nie była taka klasyka, że Barca właśnie ma problem z ekipą, która skupia się jedynie na obronie. Tym bardziej, że mówiliśmy tutaj o Granadzie, czyli zespole prowadzonym przez Paco Lopeza, który kiedy jeszcze prowadził Levante, to często tak to wyglądało, że kiedy Levante Paco Lopeza mierzyło się z potentatami, to gwarantowało goleady. Ponieważ Paco Lopez nie jest trenerem defensywnym, jest trenerem, który nastawia się na bezpośredni futbol, ale to jest futbol bardzo odważny, taki na hura do przodu, gdzie piłkarzem, który perfekcyjnie realizuje tę filozofię, jest Brian Zaragoza. To jest na pewno takie nazwisko, które warto zapamiętać.
Nawet nie tyle na podstawie tego meczu, w którym strzelił dublet, bo ten mecz uwiarygodnił go na wysokim poziomie, a był bliski strzelania hat-tricka, bo jeszcze obił obramowanie bramki w końcówce. Natomiast Bryan Zaragoza od początku tego sezonu prezentuje się naprawdę wybornie. Ja akurat przygotowuję sobie taki odcinek piłkarzy spoza mainstreamu, których nazwiska warto zapamiętać, no i tam znalazł się Bryan Zaragoza i powiem wam, że teraz mam delikatny mętlik, no bo jeśli strzelasz dwa gole z Barceloną, to chyba już w tym mainstreamie się znajdujesz. Natomiast Bryan Zaragoza, zanim przejdę do wątków związanych z Barceloną, to jest na pewno taki piłkarz, którego warto brać nawet pod kątem reprezentacji Hiszpanii, dlatego że niewielu jest takich zawodników w hiszpańskim systemie szkolenia. Ja o tym bardzo często mówię, że hiszpański system szkolenia troszkę się zapętlił na zasadzie takiej, że budują bardzo wielu środkowych pomocników, którzy świetnie poruszają się po boisku, którzy są przeinteligentni, jeśli chodzi o to poruszanie się pomiędzy liniami, prostopadłe podania, przegląd pola. Natomiast takich piłkarzy jest bardzo wielu, a niewielu jest piłkarzy takich jak typowi napastnicy, agresywnie grający środkowi obrońcy, albo właśnie tak przebojowi skrzydłowi, jak wspomniany Bryan Zaragoza. Zresztą powiem wam szczerze, że jak patrzę na Bryana Zaragozę, to mam wątpliwości, czy to ma być prawoskrzydłowy, czy to ma być lewoskrzydłowy, czy to ma być piłkarz podwieszony za napastnikiem. Moim zdaniem to jest piłkarz tak przebojowy i tak błyskotliwy, tak często decydujący się na dryblingi i tak też konkretny w ostatniej fazie tej akcji. On ma już 5 goli w tym sezonie Primera División i często to są bramki zdobywane w naprawdę piękny sposób, że trudno jest mi go przypisać do jednej pozycji. To znaczy, gdyby on trafił, załóżmy, do Realu Madryt, to mógłby być prawoskrzydłowym, mógłby być lewoskrzydłowym, gdyby zabrakło Viniciusa. Gdyby trafił do Celty Vigo, mógłby być napastnikiem i tak dalej. W każdym razie to jest piłkarz naprawdę już teraz wysokiej klasy, który jestem przekonany, że za chwilkę wyląduje albo w lidze saudyjskiej, albo w Premier League, albo w zespole potentata Ligi Hiszpańskiej. To ostatnie wydaje mi się najmniej prawdopodobne ze względu oczywiście na Financial Fair Play. Pozdrawiamy Javiera Tebasa. Natomiast ten mecz absolutnie uwiarygodnił Bryana Saragossę na wysokim poziomie i utwierdził nas w przekonaniu, że Barcelona ma potworny problem, jeśli chodzi o bronienie kontrataków. I to jest akurat cecha wspólna rywalizacji z Granadą, z meczem z Celtą. No bo w taki sposób Celta dochodziła do sytuacji, w taki sposób zawodnicy Celty też wpisywali się na listę strzelców, więc to jest na pewno taka rzecz, nad którą Xavi będzie musiał popracować, bo jeżeli dochodzi do sytuacji, w której Koundé przegrywa pojedynek z Bryanem Zaragozą, swoją drogą to, co mi najbardziej zaimponowało w Bryanie w tamtej sytuacji, to nawet nie to, że on wygrał dribbling, że potrafił sobie tę piłkę przygotować do oddania strzału, mówię o drugim golu, ale że on nie pękł w starciu fizycznym z Koundé. To już świadczy o tym, że Bryan to jest naprawdę kozak. Natomiast Barca ma spory problem i jeśli w takiej sytuacji, kiedy rywal szybko stara się zbudować ten kontratak, nie wygra pojedynku szybkościowego Koundé albo Araujo, no to zaczynają się kłopoty, ponieważ te boki obrony też często mogą być ustawione na tyle wysoko, Że nie nadążysz. To jest jedna rzecz. Druga jest taka, że João Cancelo generalnie nie broni, więc jego przy tym bronieniu kontrataków od razu trzeba wyłączyć. I tak to często wygląda w przypadku Xaviego, że zawsze pojawia mu się jakaś taka łamigłówka do rozwiązania, a to do poprawy pressing, a do poprawy juego interior, czyli właśnie ta gra środkowych pomocników, gra w drugiej linii, a to do poprawy właśnie to przejście z ofensywy do defensywy, które bardzo szwankuje w Barcelonie, co jeśli jeszcze jest połączone z kiepską formą Ter Stegena, no bo gol na jego konto, no to daje taki efekt, jaki daje. Po prostu Barcelona traci zdecydowanie więcej goli niż w poprzednim sezonie. A jeśli jeszcze przy tym bronieniu kontrataków dołączymy do tego fakt, że piłkarzem, który traci te decydujące piłki, tak było przy akcji bramkowej, ale tak też było przy akcji, w której Bryan Zaragoza trafił w słupek, że tym piłkarzem jest Gavi, no to zaczyna się naprawdę bardzo duży kłopot. Gavi, który w tym meczu grał naprawdę bardzo głęboko i często w fazie rozegrania, w fazie rozpoczęcia akcji ustawiał się praktycznie w poziomie, bardzo głęboko z Ilkayem Gündoganem i miałem takie wrażenie, że troszkę tam brakowało jeszcze jednego takiego środkowego pomocnika, który mógłby pomóc w rozegraniu, bo to nie był najlepszy mecz w wykonaniu João Cancelo. Z kolei João Felixa z kolei pochwaliłbym za taką osobowość boiskową, modne słowo w polskiej piłce, za ten charakter, za to, jak był aktywny, za to, ile oddawał strzałów, za to, jak bardzo starał się pokazać, że on chce dźwignąć tę Barcelonę na swoich plecach. I to już jest naprawdę dłuższy okres, kiedy możemy ocenić Felixa w Barcelonie i trzeba przyznać, że jak na razie nie zawsze jest konkretny, nie zawsze jest skuteczny, nie zawsze rozgrywa wybitne mecze, ale charakteru mu nie brakuje. A to jest tak naprawdę ta najistotniejsza kwestia, jeśli chodzi o Felixa. Największy znak zapytania. A dwa minusy. Ferran Torres na pewno tego meczu nie wykorzystał, żeby dostarczyć argumentów Xaviemu, że może rywalizować z Robertem Lewandowskim. Jedna świetna piłka od Ronalda Araujo zmarnowana. Taka piłka zagrywana w stylu, powiedzmy, Aureliena Tchouameniego z meczu Realu Madryt, także w tej kolejce z Osasuną. I Alejandro Balde. Ja wiem, że on miał udział w akcji bramkowej, natomiast mimo wszystko, patrząc na te kolejne rajdy Alejandro Balde, mam wrażenie, że on się nie rozwija pod względem piłkarskim. Wspominałem o tym ostatnio, natomiast to jest kolejny taki mecz, przy którym chciałbym na to właśnie zwrócić uwagę, że jak patrzę na Alejandro Balde, to coraz częściej widzę takiego, wiecie, lewego obrońcę, który nastawia się na ofensywę, żeby jeździć od jednego pola karnego do drugiego pola karnego. Natomiast coraz częściej widzę jakiegoś, wiecie, Adrię Pedrosę, piłkarza tego typu. Oczywiście Balde jest lepszym zawodnikiem, ale żebyście zrozumieli, o co mi chodzi. Że troszkę za mało jest myślenia w tych akcjach Balde. Troszkę za bardzo jedzie na schemacie, na tych swoich możliwościach motorycznych, a to już nie jest piłka juniorska, gdzie będąc piłkarzem tak fantastycznie przygotowanym fizycznie i motorycznie, ty jesteś w stanie odjeżdżać po prostu kolejnym rywalom. Wydaje mi się, że na tym etapie kariery piłkarskiej Balde, to jest cały czas bardzo młody piłkarz, więc wiadomo, że ma duży margines jeszcze, jeśli chodzi o rozwój, ale jeśli jesteś podstawowym piłkarzem Barcelony przez tak długi okres, no to naprawdę należy wymagać, żeby wreszcie ktoś mu zaktualizował ten software i troszkę podkręcił to piłkarskie IQ, bo moim zdaniem zbyt często tego brakuje Alejandro Balde, natomiast tutaj wiecie, nie chciałbym bić na alarm, ponieważ to jest zawodnik wciąż bardzo młody i to jest zawodnik, który rozwinie się i pewnie w najbliższej dekadzie będzie postrzegany jako jeden z najlepszych lewych obrońców na świecie. Natomiast w tym momencie sporo jest jednak takich sytuacji, w których Balde naprawdę może irytować, tak mówiąc w cudzysłowie, mówiąc kolokwialnie, brakiem podniesienia głowy, kiedy ta głowa czasami powinna być wysoko, a w przypadku bocznych obrońców akurat w takich zespołach jak Barcelona, to ta głowa naprawdę powinna być za każdym razem wysoko. W każdym razie dla Barcelony mamy mecz całkowicie zmarnowanej szansy, żeby wygrać, zapomnieć i jechać na przerwę reprezentacyjną. Ten brak punktów może się odbić w końcówce sezonu, natomiast moim zdaniem wbrew pozorom to nie był tak dramatyczny mecz, jak mógł się jawić. Barcelona generalnie to spotkanie powinna wygrać i szczerze mówiąc uważam, że przy takiej liczbie stwarzanych sytuacji i przy takiej liczbie strzałów, gdyby w tym meczu grał Robert Lewandowski, co do którego oczywiście mam wiele ale i wiele uwag, wiele zastrzeżeń w ostatnich miesiącach, uważam, że gdyby w tym meczu zagrał Robert Lewandowski, to Barcelona to spotkanie po prostu by wygrała. Pewnie jednym golem, ale myślę, że po prostu by ten mecz wygrała. To by było tyle, jeśli chodzi o to krótkie podsumowanie tej kolejki. Sevilla zwolniła trenera José Luisa Mendilibara. Pojawi się zapewne o tym odcinek, dajcie znać, czy ten wątek Was interesuje. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego razu.